Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym, abyśmy dzisiaj zbadali gęstość różnych substancji. Lecz zanim przejdziemy do eksperymentu, zacznijmy od definicji. Co to jest gęstość? Gęstość jest to stosunek masy pewnej ilości substancji do objętości, jaką zajmuje. Jest to wyrażone wzorem przedstawionym na tablicy. A więc gęstość informuje nas o tym, jaka jest masa danej substancji w jednostce objętości. Patrząc na wzór, warto również zauważyć, że gęstość jest zależna od masy wprost proporcjonalnie, a więc im większa gęstość danej substancji, tym większa jego masa. Przyjrzyjmy się standardowemu modelowi, jakim jest olej i woda. Olej unosi się na powierzchni wody, ponieważ jego gęstość jest mniejsza od gęstości wody. Innymi słowy, masa oleju na daną jednostkę objętości jest mniejsza od masy wody. Gęstość posiadają również ciała stałe, jednak w ich przypadku należy wziąć pod uwagę jeszcze inne czynniki, takie jak chociażby ich budowa. Przyjrzyjmy się na przykład piłeczce ping-pongowej. Na gęstość piłeczki ping-pongowej ma wpływ nie tylko gęstość materiału, z jakiego została zbudowana, ale również fakt, że w jej wnętrzu zostało zamknięte powietrze, przez co jej masa jest naprawdę niewielka. I kiedy wrzucę ją do naszej zlewki, okazuje się, że pływa na powierzchni oleju, ponieważ jej średnia gęstość jest mniejsza od gęstości oleju. Na podobnej zasadzie działają statki wielkie i masywne, które unoszą się na powierzchni wody, ponieważ mają one strukturę podobną do piłeczki ping-pongowej, czyli niejednorodną. Mają one przestrzenie wypełnione powietrzem, przez co ich średnia gęstość jest mniejsza od gęstości wody. Gdyby piłeczka ping-pongowa miała gęstość większą od gęstości oleju, ale mniejszą od gęstości wody, wówczas zanurzyłaby się w oleju i zatrzymałaby się na powierzchni wody, na styku tych dwóch tutaj warstw. Nasza piłeczka cały czas dąży do tego, żeby dojść do dna naczynia, ponieważ działa na nią siła grawitacji, która jest skierowana w dół. Nie może jednak tego uczynić, ponieważ tej sile grawitacji przeciwstawia się siła wyporu cieczy, która jest skierowana do góry i zależy od gęstości cieczy. Więc jeśli ciało stałe ma gęstość mniejszą od gęstości danej cieczy, nie może pokonać jej siły wyporu i dojść do dna naczynia. I taka piłeczka ping-pongowa ma bardzo małą gęstość, ale kamień, chociażby taki malutki, bez problemu pokonuje siły wyporu obu cieczy. Zobaczmy teraz, jak to będzie wyglądało w przypadku różnych cieczy o różnych gęstościach. Mam tutaj wieżę z cieczy. Do jej zbudowania wykorzystałam ciecze o różnych gęstościach. Ciecz o największej gęstości jest na samym dole, o najmniejszej na samej górze. I tak po kolei użyłam miód, wodę z cukrem w stosunku takim, aby ten roztwór miał gęstość podobną do gęstości syropu klonowego, mleko, płyn do mycia naczyń, wodę, którą zabarwiłam, olej roślinny, olej do lamp i spirytus, który również został przeze mnie zabarwiony. Będę teraz wrzucała do tej wieży z cieczy różne przedmioty, które posiadają różne gęstości. Więc przedmioty będą miały różne możliwości zatrzymania się na jakiejś cieczy. Zatrzymają się na warstwie tej cieczy, której gęstość jest większa od ich gęstości. Ciekawa jestem, czy będziecie potrafili zgadnąć, gdzie dane przedmioty się zatrzymają. A więc po kolei. Wrzucę najpierw kamyk. Spróbujcie wytypować, gdzie się zatrzyma i ja wrzucam. Więc uwaga. Kamień zszedł na samo dno bez problemu do miodu. Zatapia się w miodzie. Mam teraz tutaj taką bardzo ciekawą pineskę. Może przybliżę, która ma taki łepek plastikowy. Ciekawa jestem, czy zgadniecie, gdzie ona się zatrzyma. Uwaga. Pineska jest tutaj, ale schodzi ciągle na dno. Jest teraz w mleku i teraz jest już na tej czerwonej warstwie, czyli woda z cukrem o gęstości syropu klonowego.
I pomału, pomału dostaje się do miodu. Rzecz charakterystyczna, że łepek tej szpileczki jest u góry, a ten tutaj ta metalowa końcówka idzie w dół. Teraz wrzucę orzech laskowy, który jest bez skorupki. Uwaga, tu jest na tej warstwie, czyli zatrzymał się na wodzie. Woda była zabarwiona zielona, ale uwaga, dla ciekawostki mam również orzech laskowy wraz z skorupką. Więc zobaczymy, gdzie on się zatrzyma. Uwaga, ciekawe jestem, czy zgadniecie. A orzech w skorupce zatrzymał się tu, na warstwie spirytusu. A może lepiej powiedzieć na warstwie oleju do lamp, bo zanurzył się w spirytusie. Mam jeszcze kostkę do gry. Uwaga. Kostka do gry tutaj, czyli zatopiła się w płynie do mycia naczyń, zatrzymała na warstwie mleka. Mam jeszcze spinacz do papieru. Spinacz, tak, spinacz na samo dno do miodu się dostaje. I jeszcze mam drewniany krążek. Drewniany krążek, o, który pływa tutaj w spirytusie, ale unosi się na górze. Warte uwagi jest to, że wszystkie przedmioty wrzucane do naszej wieży z cieczy pragnęły dotrzeć do dna naczynia, ponieważ działa na nie siła grawitacji. Jednak nie wszystkim przedmiotom się to udało, ponieważ stanęły na ich drodze przeszkody, które były dla nich nie do pokonania. Podobnie jest z nami. Bóg, stwarzając człowieka, stworzył go dla siebie, dla ogromnego szczęścia. I jest dla nas jak grawitacja, która nas przyciąga. W serce każdego człowieka wpisane jest pragnienie Boga. Każdy z nas pragnie dotrzeć do Boga. Jednak to pragnienie może zostać zagłuszone. Cierpienie, wojny, epidemie, ból, niezrozumienie, pokłócenie się z koleżanką, zdrada przyjaciela, złe relacje z rodzicami, niewłaściwy obraz Boga przekazany nam przez innych, a przede wszystkim grzech.
To wszystko i wiele więcej może sprawić, że mamy niewłaściwy obraz Boga. A posiadając niewłaściwy obraz Boga, przestajemy do Niego dążyć, bo przestajemy wierzyć, że Bóg jest miłością, że Bóg mnie kocha, że mi przebacza, że jest miłosierny, że On pragnie dla mnie jedynie szczęścia. Ale ty się nie poddawaj. Pamiętaj, zawsze i w każdej sytuacji Bóg jest przy tobie. Wspiera cię, pragnąc dać ci prawdziwe, nieprzemijalne, ogromne szczęście. Dąż do Boga, poszukuj Go, oczyszczaj Jego obraz w swoim sercu i nabierz masy, pokonując wszystkie przeszkody, aby się z Nim spotkać. Czego wszystkim Wam i sobie życzę.